Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Ja jestem Brot, a to jest oczywiście wiadomo co, Pet Simulator X i słuchajcie, zawsze byłem takim piewcą, że się Pet Simulator X kończy, ale moim zdaniem to jeszcze nie koniec. Zobaczcie sobie, jesteśmy we wszystkich dotychczasowych przeciekach, jakie były na temat update'u. Zacznijmy może od tych wcześniejszych, czyli w tę stronę, tutaj. Zobaczcie, 8 stycznia pojawił się pierwszy przeciek. Słuchajcie, ja mówiłem, że to koniec Pet Simulator X, ale szykuje się coś grubego, o czym jeszcze na pewno nie wiemy. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i dajcie znać mi, tylko powiedzcie mi, czy uważacie, że to koniec Pet Simulator X, czy być może to początek dopiero czegoś lepszego. Zobaczcie, 8 stycznia 2022 roku mieliśmy pierwszy przeciek związany z kameleonem. Tak się nazywa, kameleon złoty i zwykły, i tu mamy całą jego teksturę. To wyciekło nam, a tu jest złota, tak? Tu są te tekstury. Wyciekło nam to 8 stycznia. Następnie 13 dostaliśmy przeciek z Glitch Catem. Tu mamy teksturkę, fajnie wygląda w ogóle, patrzcie te oczy. Naprawdę mega to wygląda. Teraz tu mamy cały i ostatnie przecieki, zobaczcie, trzy kolejne pety, Glitch Cat, Glitch Dog, Glitch Dragon i Glitch Dominus. I teraz słuchajcie, jest pytanie do was, jak myślicie, czy to koniec, czy początek? Ja jestem... Co tu się dzieje? Ja uważam, że dopiero to jest początek i Preston nas zaskoczy czymś większym, słuchajcie, bo zobaczcie, tu nie pasują. Tu mamy jedną tematykę petów, glitchowe. Natomiast ten przeciek z 8 stycznia nijak się ma do tych w sumie glitchowych petów. Czyżby to był jakiś pet z nowego świata? Nie wiem, zobaczymy, słuchajcie. To jest ciekawe. Natomiast tu mamy tego glitch cata, widzicie, tu się pojawiły te zglitchowane rzeczy. Natomiast ten tutaj nijak się ma do tych wszystkich. Nie pasują, słuchajcie. Totalnie to nie pasuje do siebie. Więc obstawiam, że dostaniemy też nowy świat. Nie tylko nowy końcowy obszar, ale też nowy świat. Tak mi się wydaje. Trochę mi ten... Uważam tego kameleona za brzydką teksturę, moim zdaniem. No ale może mieć swoich zwolenników. Tu widzę jakiś widz czy sponsor się wbił do mnie na nagranie. Pozdro, pozdro. No i dajcie znać, co o tym myślicie, kurka, bo to, tak jak mówię, nijak to ma się do siebie. I uważam, że Pet Simulator jeszcze nie powiedział ostatniego słowa i wcale to nie będzie koniec Pet Simulator X, tylko dopiero początek. Zobaczycie, będą wielkie rzeczy, natomiast nie warto mówić, że to jest koniec i cofam swoje słowa.